Podczas amerykańskiego Dnia Niepodległości prezydent Donald Trump wyróżnił z imienia i z nazwiska osoby, które uczyniły Amerykę lepszym miejscem. Byli wśród tych osób ludzie różnych profesji. Lekarze, ratownicy, strażacy, policjanci, ale była też pewna zakonnica, siostra Dierdre Byrne. Kim jest ta osoba? Okazuje się, że siostra Dede, bo tak na nią mówią przyjaciele, jest nie tylko zakonnicą, ale również lekarzem, chirurgiem, a także żołnierzem. Służyła w amerykańskiej armii, biorąc udział w operacjach między innymi w Afganistanie. Jako chirurg misyjny pracowała również w tak trudnych terenach jak Sudan, Haiti czy Irak. Znalazła się też jako ochotnik wśród tych osób, które w dwa tysiące pierwszym roku po zamachu na World Trade Center pomagały ofiarom, pomagały strażakom. I po tych wszystkich wydarzeniach dopiero postanowiła zostać zakonnicą. Wstąpiła do zgromadzenia Małych Pracownic Najświętszego Serca Jezusa i Maryi. Dziś prowadzi w Waszyngtonie ośrodek dla najuboższych, leczy ich bezpłatnie, ale przede wszystkim, jak mówi o sobie, jest lekarzem nie tylko pro-life, za życiem, ale również za życiem wiecznym. Stara się rozmawiać ze swoimi pacjentami, mówić im o tym, żeby ratowali sw- nie tylko swoje ciała, ale i duszę. Więcej o tej wspaniałej osobie przeczytacie Państwo w najnowszym numerze Gościa Niedzielnego.